Dzisiaj nagrywamy filmik z Rivalsów, że losujemy bronię. To jest drugi odcinek z tej serii, ze skrzynek i jakie skiny sobie losują tymi grami. My, ale dzisiaj przygotowałem demonistę skrzynki. A tą skrzynkę dam sobie na jakby na następny ten odcinek z tego. Jak wam się spodoba, to łapka w górę, subik może też, to mi bardzo pomoże. Jak coś, to odłożę w tle, to jest mój brat. <clears throat> Sorry, chory jestem, więc jak będę kaslał, to no. Ale i tak muszę wrzucić odcinek. Dobra, najpierw losujmy sobie tą broń pierwszą. Dobra. Co sobie wylosuję? Ja nawet nie patrzę. Do snajpy. Ej! Ej! Ej, jakie to jest ładne. Dobra, gramy tym. Ej, dobra, gramy tym. Więc możemy teraz grać tylko snajpą i bierzemy oczywiście 1v1. Albo nie, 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 nie. Ten. Ale nie miejsce w rankingu, tylko... O, serwer... A nie, bo chyba w serwerze serwerowym nie można wziąć broni. Ale mam nadzieję, że wylosuje się taki tryb, w którym będzie się można. Dobra, można wziąć swoje bronie. Kurde, wywalili mnie! Dobra, już jestem zdenerwowany. Chyba tutaj losowe bronie, bo i tak nie będę z nich korzystał. Okej, tu sobie postawię. Kurde! Już mnie bije! Nie mogę go, kurde, zesnajpić, bo jest cmentarz. Nic nie widzę, no kurde, snajper na cmentarz to jest mega słabo. Bo nic nie widać. Serio, widzowie. Tak, muszę mieć kampę. O dobra, teraz widać, bo już jest dzień, dobra. No kurde, zabić ich! No nie mogę go zesnajpić! Dobra, ja już jestem zły. Jak znowu zdechnę, to... Jak teraz nikogo nie zabija, a zdechnę, no to wybieram mi nową broń. To lecimy na nową broń. Dobra, może się uda? Jak zdechnę zaraz, to będę zły. Dobra, nie zdechłem. Ale i tak nowa broń trzeba losować, więc losowanko nowej broni!
Uuu, wybuch baców! Ale to co prawda nie jest skinek. Więc no. Czekajcie. Znowu. W końcu skinek. Do kolsy akurat. Teraz do kolsy. Ale do kolsy, bo kurde, prawie wszystko ten. Czekaj, gdzie są kolce? Prawie wszystko. Czekaj, wezmę sobie to na faworytek. Będę tym grał tylko na. Ej, ale ło! Dobra, faworytet. Dobra. <laughs> Dobra, może sobie weźmiemy. A, tryb ten. Okej. Mam nadzieję, że będzie można swoimi brońmi. Tak, można swoimi, dobra. Więc, a sobie, czekaj. Tu losowe, tutaj to. Tutaj to. O, mam ten, to będę mógł sobie polusać. I apteczkę. Bo było powiedziane, że mogę używać tylko broni, ale nie było powiedziane, że nie mogę seleczyć. Dobra, więc to jest to. Ej, no serio, nie było powiedziane. Ja nigdy nie mówiłem, że było powiedziane, że nie można się leczyć. Oszukałem sam siebie. Ej, to ja mam 300 IQ. Nie. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem. O kurde. Typo, typo, typo. Typo, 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 typo gnojowo. Typo, typo źle nastawiony, typo źle nastawiony. Typo źle nastawiony! No typo źle nastawiony. Dobra, już mnie denerwuje to. No what? No to ej, to są chyba jakieś jaja. Proszę, jak chcę jakiegoś skinka zaraz do tych. Do noża jakiegoś skinka chcę. Dobra, tutaj. No what? Jak on mnie zesnajpił? Jakim cudem autentycznie, no. No autentycznie to są jakieś żarty, no autentycznie. To są jakieś żarty. Dobra, biorę nową broń. Jak teraz zdechnę, to biorę nową broń. Autentycznie biorę. Biorę nową broń, bo tym się nie da grać. Autentycznie muszę wziąć nową broń. Więc muszę wyjść. Dobra. Jak teraz nic nie wyleci, jak teraz będzie tylko do zabisa albo ten piesek, to będę zły. Dobra. Jak z tego nikt nie wyleci, to miało być. Ja, to jest Fisher Park. Do czego to jest? No właśnie. Jo. Nie, dobra, to jest jakieś. To są jakieś żarty.